Cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku z serii Polska Wieś. Jeżeli ten odcinek wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz napisać dla mnie fajny, miły komentarz. A ja się z wami witam i przepraszam za to, że nie ma ciekawostki, ale po prostu zapomniałem, no nie bijcie mnie, po prostu przepraszam. Ale co? Pod tamtym odcinkiem miały być komentarze ogólnie, jeżeli chodzi o jaki ciągnik, i nie było ani jednego komentarza, więc powiedziałem sobie, że kupimy inny ciągnik. Właśnie teraz jedziemy po niego. Musiałem wziąć kredyt 100 tysięcy na ten ciągnik, bo kosztował on 50, nie, 71 tysięcy. <clears throat> A miałem tylko 50, także mi nie starczyło. Ciekawe, czy zgadniecie, jaki to jest ciągnik. Ale zanim pojedziemy, pokażę wam ten ciągnik, to napiszcie w komentarzach, jak się podobają wam moje odcinki. A ja do każdego, co pisze komentarze, przypinam serduszko. Ale dobra, teraz jedziemy, bo ogólnie ten ciągnik to jest chyba taki skup troszeczkę. Taki skup. O, tam już możecie go dostrzec. Ale ja tam nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Cyk. I to jest mój nowy ciągnik. 71 tysięcy. Nie wiem nawet, ile koni kosztowało, ile koni ma. Ale my tutaj zaparkujemy. Potem sobie przyjdę po auto. Wsiadamy. Cyk. Bieg. Pierwszy. Cyk. Tak się jeździ. Ja już za niego zapłaciłem. I wszystko sobie papierki podpisywaliśmy. Mam nadzieję, czekajcie. Teraz będzie go słychać. Tak go słychać. Z lotu ptaka. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten Ursus Bizon.
Mi się podoba. A dzisiaj będziemy robić, dokładnie to nie wiem co, ale przepraszam za to, że to nie jest styczniowy odcinek. Ale mówiłem, że będzie ze stycznia, ale następny odcinek to już na 100% będzie styczeń. A dzisiaj sobie podczepimy wszystkie przyczepy, przyjedziemy 60 i załadujemy zbiory. Ja przyczepy przykryję plandekami potem, jak załadujemy i tego, nie? Dlatego dzisiaj sprawdzimy nasz nowy traktor. On ma koni, nie wiem, tak na pewno ponad 100, ale nie wiem dokładnie ile. W sumie mogę sobie sprawdzić. On ma koni 170 koni. 170 koni. Dobra. Dużo, bardzo dużo. Ten nasz Zetorek ma <laughs> 80 koni. Ten nasz 170. Ale po prostu mi się spodobał ładny traktor. Także 30 musimy sprzedać. Niestety. Pożegnać się z nią trzeba było. Trzeba było i no. Jak to w ogóle będzie wyglądać? To malutkie trochę te przyczepy do tego traktorsa. Ale, Ksandra. Czekajcie, teraz trzeba <clears throat> podcofać troszeczkę. Nie idź. Jak to wygląda? W sumie możemy nawet dzisiaj kupić nową przyczepę, bo mam kasę 80 tysięcy. Kupimy. Poczekajcie, poczekajcie. Ile to ma? 15 ton, to ma 13, to ma 10, to ma 8. To dziesiątkę taką można by było. Taką. Albo ósemkę. Dobra, już dziesiątkę kupię. I z tą dziesiątką to będę... O, dziesiątką będę jeździł. Bo tutaj bym musiał sobie dwie.
Targać, a teraz będę jedną targał, ale dziesiątkę. Nagrywa się? Nagrywa się. Dobrze. Lecimy sobie już po tą przyczepkę na sklep i będzie wszystko grać i piszczeć i buczeć. I jak ona będzie wyglądać? Teraz wygląda ta przyczepka. Cyk. No, nawet wygląda teraz ta ładneczka oczywiście. Lecimy teraz na dom tam. Od razu się przebiegniemy, jak tam już dojdziemy po auto, po Volkswagena i sobie załadujemy. No i też po 60. Cyk. Cyk, teraz tutaj w lewo. Łocie, panie, prawie, prawie, prawie wjechałem pod auto. Ale raczej myślę, że jakbym wjechał pod to auto, to ja bym je bardziej zgniótł niż to auto mnie, także byłoby słabo wtedy. W sumie wtedy by było fajnie, bo bym nie zginął. <laughs> Ale nieważne. Odkleja mnie dzisiaj, tak mnie dzisiaj odkleja, że to jest istna masakra. Taką mam odklejkę. Ale co? Trudno. Czekajcie. Muszę sobie coś tylko zobaczyć, luknąć. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Muszę sobie coś tutaj luknąć. Chciałem sobie coś sprawdzić tylko. Ale dobra, już jestem. Już jestem. Cyk. Ty.
Dobra. Są na 60, 60. To jest cudo, cudo, cudo. A czekajcie, gdzie ja w ogóle jestem? Oj, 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 czekajcie. O Boże, ja tutaj jestem. To będzie trzeba się tyle cofać, tyle będzie trzeba jechać. Ulicą sobie pojadę. Oporowo, powrót jest, jest, wszystko jest, jest, wszystko jest, jest. Powrót jest, jest. Mi się chce tak dzisiaj spać, w ogóle jestem taki dzisiaj, nie wiem, jakiś dziwny. Jak to nagrywam, jest 16:25. 5 sekund do... Wiem, że nikogo to nie obchodzi, ale powiem. No co mi to zaszkodzi? Sigma. Sobie tak jedziemy. La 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 la. I sobie jedziemy. La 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 la. Oj, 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 oj. Sorry, że się tak nie odzywam, ale tak już mam. Ciekawe, jak bym dał ten kod QR zeskanował, to ciekawe, co by było wtedy.
Ice cream. Zostanę sobie wezmę. Ciekawe, co by wtedy wyskoczyło. Lecimy łoparowo, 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 łoparowo. Oj, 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 mikrofon, mikrofon. Wszystko jest dobrze. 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 Dobra, zaraz będziemy ładować. O, oporowe ładowanie. Cyk. Źle podjechałem trochę. Czekaj. Podniesie w ogóle? O, ciężko, ciężko. Ale podniosło. Podniosło. Nie, ja sobie to muszę inaczej wjechać. Dookoła sobie muszę wjechać. Teraz mogę wejść. Z tej strony.
Dobra, ładujemy, ładujemy. Ja się w ogóle nie odzywam. O co chodzi ze mną? Możecie mnie hejtować za to, że się nie odzywam, naprawdę. Jakiś dziwny jestem. Odklejamy. To się zmieści w ogóle na tą przyczepę? Bo tak nie wiem, kurde. Tak średnio chyba. A to dobrze, będzie kasy dużo. Spłacimy kredyt. Będzie dobrze, będzie dobrze. Będziemy mieć kasy jak lodu. Dobra. Tymi wajchami to wiecie, ciężko się operuje. Jeszcze żeby to było. Wiecie, gazu trochę dodam. Bo to będziemy wieczność ładować. Cyk. 60, 60. Sprzedana i przywieziona. O, pieruna. Patrzę, że robota idzie, idzie, robota idzie. Opór, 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 opór. Ja w ogóle jeszcze chyba w tej grze w ogóle kiszonki nigdy nie robiłem. Tak sobie teraz tego myślę? Chyba nie robiłem nigdy. Albo robiłem? Chyba nie, nie robiłem. I w ogóle jaki plot twist. Naprawdę nie robiłem w ogóle kiszonek tutaj. Co to się stanęło? No raczej przez najbliższy, nie wiem, miesiąc nie będę robił. Cyk. Bo my nie mamy kurek, my nie mamy kurek. Gdzie nie zrobię. A ten farming, a ten farming. To jest niezły. Bam, bam, Ile się jest nagrywania? 18 minut już? Łocie, panie. Łocie. Co się stało z tym? Czemu ten wóz tak przenika? Co? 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 Czy ja o czymś nie wiem? Jak się to wypchać może? O, już jest dobrze. Ja sobie to chyba poza odcinkiem poładuję. Bo to jest dużo. Tego jest dużo. O, tego jest dużo. O. No i następny odcinek będzie ze sprzedaży. A w ogóle właśnie, gdzie to można sprzedać? Czy to w ogóle można na tej mapie sprzedać? Chyba można. Ceny. Wióry, zrębki. To są z kategorii zrębki. Tu. Można. Można. Można, można. W styczniu będziemy sprzedawać. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz fajny miły dla mnie komentarz, a ja się z Wami żegnam i do następnego odcineczka.